Historia firmy Lacoste sięga początku dwudziestego wieku, kiedy to francuski tenisista René Lacoste rozpoczął swoją karierę sportową. René był znanym i cenionym zawodnikiem, który w ciągu swojej kariery wygrał wiele turniejów tenisowych, w tym cztery mistrzostwa Wielkiego Szlema. Był także znanym i popularnym wizerunkiem we francuskim świecie mody. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku René Lacoste zaprojektował swoją pierwszą koszulkę tenisową z charakterystycznym krokodylem na piersi. Ten wizerunek stał się szybko rozpoznawalnym logo marki Lacoste. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku René Lacoste założył razem z André Gillierem firmę odzieżową, która miała produkować i dystrybuować jego koszulki. Wkrótce po założeniu firmy, marka Lacoste stała się bardzo popularna nie tylko wśród tenisistów, ale również wśród młodych ludzi zainteresowanych modą i stylem życia. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych marka rozszerzyła swoją ofertę o różne rodzaje odzieży, takie jak swetry, kurtki i spodnie, a także akcesoria, takie jak torby i buty. W latach siedemdziesiątych firma Lacoste przeszła kilka zmian właścicielskich, ale zawsze utrzymywała swoją pozycję jako marka kulturowa i modowa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku firma została przejęta przez grupę Devenli, która pozostała jej właścicielem do dziś. Dzisiaj Lacoste jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek odzieżowych na świecie, znana przede wszystkim z charakterystycznego krokodyla na piersi swoich koszulek polo. Firma oferuje szeroki wybór odzieży i akcesoriów, w tym kolekcje dla mężczyzn, kobiet i dzieci. Ponadto Lacoste sponsoruje różne wydarzenia sportowe, takie jak turnieje tenisowe i golfowe, co podkreśla związek marki z historią i kulturą sportu. Sukces marki Lacoste wynika z jej unikalnej i rozpoznawalnej estetyki, która łączy styl sportowy z modą i elegancją. Charakterystyczne koszulki polo są wciąż jednym z najbardziej pożądanych produktów firmy, a firma utrzymuje swoją pozycję jako symbol francuskiego stylu życia i mody.